Witam serdecznie. Cykl na tapecie, jesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Ekstraklasie. Przed nami ostatnie dwa zespoły piłkarskie Ekstraklasy. <clears throat> Dzisiaj, teraz warszawska Legia. Podsumowanie obecnego jeszcze mistrza Polski. Mamy już świadomość, że prawdopodobnie to zostały miesiące, kiedy LegiaWarszawa jest jeszcze mistrzem Polski. No, mm, troszeczkę nagram ten odcinek w ten sposób, że chciałbym powiedzieć bardzo dużo, a zarazem niewiele, by podsumować zespół, który ma najgorszy sezon od dziesiątek, dziesiątków lat. Jest to katastrofalna sytuacja. Zespół jest w strefie spadkowej na przedostatnim miejscu. Zespół, który w dwudziestym pierwszym wieku obok Wisły Kraków jest, można powiedzieć, niezniszczalny. Rok w rok walczący o tytuł mistrza kraju w tym sezonie, w tej rundzie, w przyszłej rundzie wiosennej warszawska Legia bądź co bądź będzie walczyła przynajmniej na początku o utrzymanie się w Ekstraklasie. Jak do tego doszło i co miało wpływ na to, że taka jest sytuacja w Legii Warszawa, postaram Wam się w kilku, kilkunastu minutach podsumować. Statystyki? No i zobaczcie, jest to pierwszy zespół z tych siedemnastu, które na razie pojawiły i teraz się pojawia ten siedemnasty zespół piłkarskiej Ekstraklasy, który nie ma serii. Warszawska Legia nie ma swojej serii przynajmniej dwóch, trzech meczów bez porażki. To jest dramat, dramat i jeszcze raz dramat. Tutaj macie porażki i zwycięstwa. Legia nie ma remisów. dwadzieścia siedem przecinek osiem to zwycięstwa, siedemdziesiąt dwa przecinek dwa porażki. Legia z osiemnastu spotkań wygrała pięć, trzynaście przegrała. Przypomnę, że Legia jeszcze ma oczywiście mecz zaległy z Termalicą, czyli zespołem, który jest e, szczebelek niżej, czyli na osiemnastym miejscu zamyka tabelę piłkarskiej Ekstraklasy, ale ten mecz odbędzie się wiosną. LegiaWarszawa u siebie cztery zwycięstwa, pięć porażek na wyjeździe z dziewięciu spotkań. Legia wygrała tylko jedno spotkanie. Dramatyczna sytuacja, dziewiętnaście strzelonych, trzydzieści straconych. Gorzej tylko strzela w tym sezonie poznańska Warta. Jeżeli chodzi o tracenie, LegiaWarszawa jest poniżej dziesiątego miejsca. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o tę statystykę, no jest dramat, jest dramat i tutaj pojawia się już pierwszy taki dramatyczny sygnał, jak było z warszawską Legią, jeśli chodzi o Ekstraklasę i nie tylko w rundzie jesiennej dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piłkarze, którzy dołączyli jesienią, oczywiście nie wszystkich, nie wszystkich piłkarzy tu wymieniam, pamiętajcie, nie wszystkich piłkarzy, których dany klub transferował, wymieniam. Wybieram sobie jakąś ilość, tutaj wybrałem bardzo, ale to bardzo dużo piłkarzy, między innymi MahirEmreli, Mattias Johansson, MaikNawrocki, Josue, mamy między innymi Ribe, Ribe, Ribeiro, Ribeiro, przepraszam, mamy Ihora Haratina, mamy Tak, mamy Ihora Haraktina, mamy taki piłkarzy Joel Abuhanna, Josue już mówiłem, MahirEmreli, Yuri Ribeiro, Jurgen Celhaka, Lindsay Rose, Igor Kharatin, Lirim Kastrati, ciężkie to nazwiska naprawdę, MaikNawrocki, między innymi oczywiście ci piłkarze pojawili się latem, jeszcze latem w okienku tym transferowym letnim i przyszli, zasilili warszawską Legię. <clears throat> Wyróżniam, kogo wyróżniam? Ciężko było kogoś wyróżnić. Wyobraźcie sobie, że naprawdę to jest chyba jeden z dwóch, może maksymalnie trzech klubów, gdzie miałem problem z wyróżnieniem zawodnika, ale jak wyróżniać zawodnika przedostatniego zespołu w piłkarskiej Ekstraklasie? Wyróżniłem jednak ani Emreliego, ani Jędrzejczyka, ani Boruca. Wyróżniłem Ernesta Muciego. Ja po prostu wyróżniam tego zawodnika w Ekstraklasie. szesnaście meczów, prawie wszystko, cztery gole. W rozgrywkach europejskich ma bramkę w kwalifikacjach do Champions League i ma asystę z czterech spotkań, jedna asysta w Lidze Europy, także zagrał w jednym meczu kwalifikacyjnym Ligi Europy i w jednym meczu oczywiście Super Pucharu Polski z Rakowem Częstochowa oraz Ernest Muci zagrał w dwóch meczach Pucharu Polski, tak więc ja go tutaj wyróżniam. Naprawdę był problem, był problem z warszawską Legią, yy, uwierzcie mi, sami macie świadomość, był problem z wyróżnieniem. Zobaczcie tutaj na tą listę tych piłkarzy, yy, około dziesięciu zawodników, mamy Majka Nawrockiego, naprawdę solidnego, trzeba byłoby go tutaj jakoś w miarę pozytywnie, choć też później miał ciężki czas. MahirEmreli bardzo dobrze zaczynał, zwłaszcza w rozgrywkach europejskich warszawskiej Legii, ale później to była tragedia. I później idziemy, Josue no też, też Josue dawał radę, Portugalczyk, ale to też były występy przeplatane, dobry z trzema, czterema niewidocznymi, przeciętnymi. No i reszta naprawdę to są bardzo przeciętni piłkarze, jeżeli chodzi oczywiście o jesień. Matias Johansson, dla mnie rozczarowanie. Kilku innych piłkarzy, tutaj Yuri Ribeiro, Kastrati, Celhaka, Muci, Joel Abuhanna. No nie do końca to wszystko funkcjonowało tak, jak miało funkcjonować. Rozczarowanie MahirEmreli, on ostatnią bramkę w Ekstraklasie strzelił kilka miesięcy temu, dwa gole w tym sezonie piłkarskiej Ekstraklasy. Jest to moje jednak rozczarowanie. W kwalifikacjach do Champions League sześć meczów, dwa gole i asysta. W Lidze Europy sześć meczów i dwa gole. W kwalifikacjach do Ligi Europy dwa mecze i trzy gole. I w Ekstraklasie na piętnaście możliwych meczów, w których zagrał, dwa gole i jedna asysta, ale ta ostatnia bramka strzelona w Ekstraklasie to jest bodaj wrzesień. Naprawdę dramatyczna forma w ostatnich tygodniach warszawskiej Legii. I jeszcze ten niewykorzystany rzut karny z Leicester, gdzie strzela gola, dobija FilipMladenović. W Superpucharze też gol w tym meczu finałowym z Rakowem Częstochowa i w Pucharze Polski trzy mecze gol. Tak więc Oprócz tych rozgrywek Ekstraklasy, gdzie miał problem w ostatnich miesiącach, można to tak nazwać, nie tylko tygodniach, MahirEmreli prezentował się stosunkowo nieźle. No i te kilka, sześć chyba słupków w piłkarskiej Ekstraklasie, te słupki nie zostały zamienione na bramki i ciągnie się za nim łatka, no nie bramkostrzelnego napastnika, zawodnika, który zagrał ponad trzydzieści razy w reprezentacji Azerbejdżanu, zawodnik, który grał ostatnio w Karabachu Agdam. Przejdźmy dalej. Moje podsumowanie troszeczkę dłuższe. Ja postaram się tutaj ocenić swoim subiektywnym okiem. Pamiętam, że, pamiętajcie, że oceniam to, co dzieje się moim okiem kibica, a nie to, co może jest jakąś, nie wiem, formą, coś, co mówi inny dziennikarz, kibic. Ja po prostu swoimi oczami oceniam dany klub. Plusy. Ciężko było mi znaleźć plus. Naprawdę ciężko mi było znaleźć, ale znalazłem awans do Ligi Europy warszawskiej Legii, czyli po kilku latach Legia wróciła do fazy grupowej europejskich pucharów. Plus kolejny, nadzieja dla Legii na europejskie puchary poprzez wygranie Pucharu Polski, no bo Legia jest w ćwierćfinale i zagra z Górnikiem Łęczna. Rywal w zasięgu, czyli zespół Legii ma szansę walczyć o finał, jeżeli pokona Górnika Łęczna, walczyć o finał w półfinale Pucharu Polski, ale najpierw trzeba pokonać Górnika Łęczna. I to są moje jedyne plusy. Nie znalazłem żadnych plusów odnośnie piłkarzy, odnośnie zarządzania, odnośnie jakichś wyników, jakiejś ciągłości wyników. Można było powiedzieć, że dwa pierwsze mecze w Lidze Europy, zwycięstwo ze Spartakiem i z Leicester, no ale Liga Europy skończyła się po sześciu kolejkach, nie było nawet e, Ligi Konferencji z trzeciego miejsca. Legia ostatni mecz przegrała ze Spartakiem zero do jednego, niewykorzystany rzut karny w ostatniej minucie Tomasa Pekharta. Wszystko to działało na niekorzyść warszawskiej Legii. No i przejdźmy do minusów. Osoby Dariusza Mioduskiego i Radosława Kucharskiego tutaj po prostu yy, trąci taką parodią moim zdaniem to wszystko, co działo się w ostatnich miesiącach. Coś, co wypracował jednak DariuszMioduski przez wiele lat z Legią, jeszcze wcześniej z Bogusławem Leśnodorskim, kiedy panowie awansowali z Legią Warszawa do fazy grupowej Champions League, później Bogusław Leśnodorski odszedł, Dariusz, DariuszMioduski przejął władzę jako ten lider tego zespołu, ale naprawdę w ostatnich miesiącach te decyzje, przede wszystkim transferowe, personalne, dyrektor sportowy RadosławKucharski, wiemy, już nie pracuje, jest JacekZieliński, prawda, na ważnym stanowisku w Legii, legenda Legii, ale te wszystkie sytuacje, przede wszystkim ta sytuacja sportowa, wynikowa, to też DariuszMioduski odpowiada za to. Zwalnianie trenerów praktycznie co rok od kilku lat, no to nie działa na korzyść tak potężnego klubu, jakim jest warszawska Legia. No i ta sytuacja, no przecież to była komedia, ta sytuacja z Markiem Papszunem, gdzie w mediach prezes Mioduski ogłasza, że chce Papszuna na lata, że chce trenera Rakowa, że chce wykupić już na, na przerwę zimową Marka Papszuna, a jak nie to latem, nic bardziej mylnego. MArekPapszun podpisuje nowy kontrakt z Rakowem Częstochowa i będzie pracował dalej w Częstochowie i walczył o Mistrzostwo Polski, nie z Legią Warszawa, tylko z Rakowem Częstochowa. Zostawię osobę Dariusza Mioduskiego, dużo złych słów bym musiał o tym mówić. Najgorsza runda od dziesiątek lat, powiedziałem to na początku, to są lata, nie wiem, dwudzieste, trzydzieste, ile to już około stu lat.
jest, kiedy warszawska Legia nie była tak nisko. Ja powiem wam z własnego doświadczenia, od dziewięćdziesiątego piątego, szóstego roku mniej więcej siedzę w polskiej piłce. Nie pamiętam tak dramatycznego sezonu warszawskiej Legii. Pamiętam, że nie zdobywała mistrzostwa, była ciut niżej w tabeli, ale nie aż tak. Na pewno nie w strefie spadkowej. Ten zespół od kilku dziesiątek, kilkudziesięciu lat nie był. To jest po prostu dramat i kibice po prostu są załamani w Warszawie i to jest dramat. Zachowanie kibiców, odbicie fatalnej sytuacji w klubie. Piję do sytuacji autokarowej, tak to nazwę, gdzie został uderzony Emreli, Luquinhas. Emreli nie chce grać w Legii, prawnik jego działa odnośnie kontraktu, odnośnie rozwiązania. Niby ma już przyklepany klub chyba w Turcji, ale oczywiście wiąże go w kontrakt z Legią. Nie godzę się na takie coś. To jest zachowanie nie pseudokibiców, tylko chuliganów, którzy mienią się kibicami warszawskiej Legii. Ja wszystko rozumiem, naprawdę panowie, ja wszystko rozumiem, bo ja też jestem roztrzęsiony, byłem przynajmniej, nadal jestem, bo mój klub jest w fatalnej sytuacji, musi walczyć o utrzymanie Zagłębie Lubin. Też jestem roztrzęsiony tym, co robił pseudo Jankowski, co robił pseudo Żuraw, co robił Guldan, który jest znakiem zapytania, ale naprawdę nie popieram takich ruchów kibicowskich, gdzie bije się piłkarzy, gdzie ostentacyjnie wchodzi się do autokaru wracającego z meczu chyba z Płocku, w Płocku z Wisłą, gdzie Legia przegrała oczywiście, i bije się piłkarzy, albo zastrasza się piłkarzy kosztem tego, że ci piłkarze mają po później problemy i psychiczne, i to, co dzieje się w klubie. Oczywiście nie godzę się na partaczy, nie, go, nie godzę się na tak zwanych szroticiów, też z tym walczę w, swo- w swoim klubie od wielu lat, ale takie zachowanie to jest naganne dla mnie, ja się na to nie godzę. Kolejny minus? Odpadnięcie z Ligi Europy w fatalnym stylu. No tak, ktoś powie dwa zwycięstwa. Dwa zwycięstwa, później cztery stomotne porażki, między innymi dwukrotnie z Neapolem, różnica kilku goli w tych dwóch meczach. Porażka z Spartakiem w fatalnym stylu, gdzie Pekhart nie wykorzystuje rzutu karnego i przynajmniej Legia nie remisuje z tym Spartakiem. Porażka z Leicester po, no, takim meczu, gdzie Legia nie dała ciała, przegrała chyba jeden do trzech, gol Mladenovicia po dobitce z rzutu karnego, ale naprawdę to jest fatalny styl. Legia nie kwalifikuje się do Conference League, trzecie miejsce dawałoby w fazie grupowej grę w Conference League na wiosnę. Nic bardziej mylnego po tych dwóch fajnych meczach w Moskwie, gdzie wygrywa Legia i z Leicester pokonuje byłego mistrza Anglii sprzed kilku lat. Legia naprawdę odpada w fatalnym stylu. Z pierwszego miejsca po dwóch, trzech kolejkach spada na ostatnie i nie kwalifikuje się dalej do europejskich pucharów. Brak, brak jakiegokolwiek lidera na boisku. Szukałem przed tym filmem takiego lidera, czy to byłby Boruc, czy to byłby Jędrzejczyk. Być może Boruc w szatni, ale na boisku też były problemy zdrowotne z Borucem, też były problemy w defensywie. Jędrzejczyk też nie. Czy z Polaków kogoś bym wyróżnił? Wieteskę też nie, Bartosza Slisza też nie, choć bardzo młody jest zawodnik, Wieteska stosunkowo jeszcze młody, nie jest jakoś bardzo doświadczony. Jędrzejczyk to jest bardzo doświadczony, wielokrotny reprezentant kraju, prawda? On powinien ciągnąć w cudzysłowie za pysk to wszystko, co powinno dziać się na boisku i w szatni. Ja tego lidera w warszawskim zespole przez całą rundę jesienną, oprócz może kilku spotkań, co nie jest jakimś wyznacznikiem tego, jak Legia grała, nie widziałem niestety, a to jest bardzo ważne. Zresztą w kilku klubach piłkarskiej Ekstraklasy tych liderów też bym nie widział, między innymi w swoim klubie, ale zostawmy to, mówimy o Legii. No i kiepska sytuacja finansowa klubu, ktoś powie największy budżet, dziesiątki milionów, no tak, dziesiątki milionów włożone przez Dariusza Mioduskiego, ale ta sytuacja finansowa po tym, co Legia wyprawia w Polsce i w Europie, spadła. To są zadłużenia, to są kontrakty bardzo wysokie, wielu zawodników, mieliście listę przed chwilą dziesięciu zawodników, którzy pojawili się w Legii na jesień, latem jeszcze, prawda, będą nowi piłkarze, którzy przyjdą i przychodzą do warszawskiej Legii i ta sytuacja finansowa zespół jest na małym musiku, że musi przede wszystkim szukać tych finansów, szukać tych pieniędzy, z czego? Z biletów. Też sytuacja, jeżeli chodzi o frekwencję, wcale nie była ideal, idealna, może oprócz meczów w Lidze Europy, gdzie Legia pokazywała się znakomicie, jeżeli chodzi o kibiców. Kibice Legii są fantastyczni, to wiemy, że zakochani warszawiacy i nie tylko są w Legii, ale naprawdę jest kiepska sytuacja finansowa klubu i o tym też trąbią nie tylko, nie tylko włodarze klubu, ale też dziennikarze i kibice, którzy są bardzo blisko zespołu, wiedzą jaka, w jakiej sytuacji jest zespół warszawskiej Legii. A może być jeszcze gorzej. Dlaczego? Jeżeli Legia nie zakwalifikuje się do europejskich pucharów latem, jeżeli Legia nie wygra Pucharu Polski, bo nie wierzę, że poprzez ligę Legia zajmie miejsce w trójce, w czwórce i zakwalifikuje się do europejskich pucharów. Celem Legii będzie utrzymanie się w Ekstraklasie i to jest naprawdę problem, bardzo duży problem, jeżeli chodzi o sferę finansową klubu z Warszawy. I myślę, że to, myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o warszawską Legię. Tak sobie myślę teraz, co można powiedzieć. Patryk Sokołowski został nowym piłkarzem warszawskiej Legii. Gdzieś tam wychowywał się w tej Legii, grał ostatnie sezony, kilka ostatnich sezonów spędził w Piaście Gliwice. O nim też mówiłem przy okazji Piasta Gliwice. Być może będzie powrót, powrót Pawła Wszołka, który nie gra w ogóle w Berlinie w Bundeslidze. Zawodnik, który spędził jakiś czas w Legii, miał dobry czas. Nie ma już Czesława Michniewicza, to trzeba też powiedzieć, twórcę tego sukcesu, czyli mistrzostwa z Legią i awansu do Ligi Europy. Od połowy grudnia pracuje znowu Aleksandar Vuković, który to już raz Aleksandar Vuković ratuje warszawską Legię. Jest naprawdę dramatycznie i DariuszMioduski ma tego świadomość, zwalniając Radosława Kucharskiego, zatrudniając między innymi Jacka Zielińskiego, Aleksandara Vukovicia, który to też jest parodia, to też jest, powiem wam, smutne, że Aleksandar Vuković jest zatrudniany i nie musi być z nim podpisywany kontrakt, bo kiedy CzesławMichniewicz, będąc trenerem Legii, Aleksandra, Aleksandarowi Vukoviciowi prezes Mioduski musiał płacić za kontrakt. I to też jest pokazane, jakie problemy ma DariuszMioduski z zarządzaniem takim klubem, jakim jest LegiaWarszawa. Co będzie dalej, zobaczymy. Na razie jest bardzo kiepsko. Legia zaczyna mecz meczem, Legia zaczyna rundę, rundę wiosenną, przepraszam, meczem w Lubinie na początku lutego z Zagłębiem Lubin, które też będzie walczyło o utrzymanie się w Ekstraklasie. Zobaczymy, co będzie dalej.
No i to był siedemnasty zespół piłkarskiej Ekstraklasy w cyklu na tapecie. Została nam tylko Termalica, Bruk-Bet Nieciecza. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, dużo zdrowia, hej.